Zostaw lajka w ciągu 5 sekund, jeżeli nie chcesz anulowania współpracy z filmem to. Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Przed wami nowości ze świata Fortnite. W dzisiejszych wiadomościach opowiem o tym, czy współpraca z twórcami filmu IT została anulowana, o możliwości przywrócenia do gry Syfonu, o niezwykle ciekawej teorii na temat nadchodzących zmian na mapie, a także o tym, gdzie najlepiej lądować według bardzo ciekawego rankingu. Serdecznie zapraszam. Zanim jednak przejdziemy do wiadomości, szybkie ogłoszenie o konkursie. Do wygrania jest aż 10 tysięcy V-dolców. To ogromna suma, więc warto spróbować swojego szczęścia i wziąć udział w konkursie. Co należy zrobić, aby wygrać? Subskrybować kanał z dzwonkiem, zostawić łapkę w górę i komentarz oraz użyć mojego kodu SMARTE w sklepie. Powodzenia! Przejdźmy teraz do wiadomości. Sezon 10 przyniósł nam wiele zaskoczeń. Jedne z nich były przyjmowane przez społeczność pozytywnie, inne zaś zdecydowanie były przez nią krytykowane. Nie ulega wątpliwości, że zmiany w takiej rozgrywce jak Battle Royale są niezwykle potrzebne ze względu na jej monotonny charakter i trzeba przyznać, że do pewnego momentu Epic Games robił to wyśmienicie. Obecnie dobre aktualizacje przeplatają się z tymi koszmarnymi, a społeczność prosi tak naprawdę o jedno – całkowitą odmianę mapy. Wraz z zakończeniem sezonu 9 na wyspę dotarło wiele zmian, które w znaczący sposób odmieniają jej wygląd. Bardzo ciekawym zabiegiem było stworzenie miejscówek, które cechują się czymś konkretnym, jak na przykład zakaz budowania na Tilted Towers, przywrócenie potworów na sklepowej Sadybie, czy zrobienie z pustyni krainy rodem z Borderlands. Na mapie wraz z każdym większym update'em ląduje nowy element, który początkowo wprawia wszystkich w osłupienie. Aktualizacja 10.30 może przynieść ogromne zmiany, zwłaszcza w rejonie, w którym obecnie znajduje się ogromna ilość lodu i Kevin. Jeden z graczy sugeruje, że po najbliższej aktualizacji będziemy mieli do czynienia z wchłonięciem energii przez Kevina od jednego z generatorów, który obecnie znajduje się na wielkim lodowisku. Całe wydarzenie ma doprowadzić do utworzenia wielkiego tornada, które znamy już z minionych sezonów i roztopić znajdujący się tam lód. Tym samym po raz pierwszy od wielu miesięcy ujrzymy zapomniane fragmenty lepkiego lasku. Trzeba przyznać, że jest to niezwykle interesująca teoria, która jest poparta obecnie bardzo szczątkowymi informacjami i zdarzeniami z tego sezonu. Czy jest to możliwe? Osobiście uważam, że jak najbardziej tak, bowiem Epic Games uwielbia zaskakiwać nas takimi smaczkami. Może to nastąpić w najbliższej aktualizacji bądź tych nadchodzących. Jedno jest pewne, powrót lepkiego lasku jest wyczekiwany tak bardzo, że Epic nie może nam tego odmówić i z pewnością znajdzie kreatywny sposób na jego przywrócenie do rozgrywki.
Moi drodzy, pamiętajcie, że jeżeli chcecie sobie ze mną pograć i wystąpić w odcinku, to wystarczy, że po zasubskrybowaniu kanału z dzwonkiem dodacie mnie do znajomych. Nick widzicie obecnie na ekranie. Czy zastanawialiście się kiedyś, gdzie opłaca się lądować najbardziej? I mam tutaj na myśli zdobycie możliwie najlepszego wyposażenia. Pewnie nieraz zdarzyło się Wam, że lądowaliście na ulubionej miejscówce i okazywało się, że brakuje w niej podstawowego ekwipunku, aby skutecznie walczyć z innymi graczami. Z pomocną dłonią przychodzi jeden z członków społeczności, który postanowił sprawdzić, gdzie znajduje się najwięcej skrzynek do otwarcia. Zapewne wielu z Was zostanie zaskoczonych, jednak najlepszą miejscówką w tym rankingu okazuje się Sielskie Sioło. Jest to zdecydowanie jedna z najmniej popularnych miejscówek, głównie ze względu na jej skrajne położenie na mapie. Mnie osobiście odstrasza także jej świąteczny klimat, który średnio pasuje, zwłaszcza w momencie, gdy za oknem panowała jak dotychczas idealna pogoda na plażowanie. Drugim najlepszym miejscem do lądowania jest Zalew Zdobyczy, który niemal zawsze jest oblegany przez graczy wyskakujących z Battlebusa. Dużym zaskoczeniem jest trzecie miejsce na podium, bowiem to właśnie na leniwej lagunie znajduje się bardzo dużo skrzyń. Według rankingu zawartych na danej miejscówce skrzyń najgorzej plasuje się podium, srogi szczyt oraz stęchły skład. Niewątpliwie jest to również dość duże zaskoczenie, biorąc pod uwagę duże zainteresowanie tymi lokacjami w meczu. A jaka jest wasza ulubiona miejscówka? Dajcie znać w komentarzu, a na pewno przypnę wam serduszko. Czy istnieje szansa na przywrócenie mechaniki, która sprawiała, że za każdą likwidację otrzymywaliśmy pewną ilość punktów życia lub pancerza? Nie ulega wątpliwości, że społeczność w chwilach dużego kryzysu, niekorzystnych zmian potrafi się zjednoczyć na tyle, aby przekonać twórców Fortnite do zmiany zdania i cofnięcia nieprzemyślanych aktualizacji. Z taką sytuacją mieliśmy do czynienia, kiedy to Epic postanowił całkowicie zmienić model budowania i edytowania. Wielu streamerów i proplayerów otwarcie wyrażało swoje zażenowanie oraz krytykowało twórców za to, że długie godziny treningów poszły całkowicie na marne. Ta nieoczekiwana zmiana z pewnością nie przypadła nikomu do gustu i załamała sporą część społeczności, która traktuje grę w Fortnite całkowicie poważnie i nawet wiąże z nią swoją przyszłość. Nie ulega wątpliwości, że tego typu zmiany powinny być konsultowane lub wcześniej sprawdzane na specjalnych serwerach testowych właśnie przez graczy najbardziej zaangażowanych.
Szczęśliwie ogromny sprzeciw wywołany na streamach oraz Twitterze sprawił, że zmiana ta została całkowicie cofnięta. Podobnie może być w przypadku syfonu. Na Twitterze obecnie ogromną popularnością cieszy się hashtag #BringSiphonBack, co w wolnym tłumaczeniu oznacza przywrócenie syfonu do gry, czyli mechanikę, która sprawiała, że wraz z likwidacją otrzymywaliśmy wynagrodzenie w postaci punktów zdrowia. Epic tłumaczy, że tego typu mechanika spowodowała zniechęcenie graczy do uczestnictwa w rozgrywkach ze względu na mniejsze szanse na wygraną słabszych zawodników oraz zbyt agresywną grę pozostałych. Okazuje się, że syfon zwiększył zaangażowanie tylko 10% graczy, natomiast reszta z nich wyrażała swoje zniechęcenie i frustrację. Osobiście uwielbiałem tę mechanikę, a większość spotkanych przeze mnie opinii była niemal identyczna, więc tym bardziej dziwi mnie fakt, że tylko 10% graczy chwaliło wprowadzenie syfonu. Odpowiedź Epic Games może świadczyć o tym, że powinniśmy zapomnieć o ewentualnym przywróceniu mechaniki do normalnych rozgrywek. Obecnie możemy się nią cieszyć jedynie podczas rozgrywek w trybie arena oraz rozgrywkach turniejowych. Osobiście uważam, że tak silny głos społeczności powinien być traktowany z dużą powagą, jednak należy pamiętać, że ostateczny głos w całej sprawie ma zawsze Epic Games. Dla porównania, znacznie silniejszym echem w portalach społecznościowych odbił się hashtag nawołujący do usunięcia wprowadzonych w sezonie 10 mechów, jednak jedyne co otrzymaliśmy to kilka osłabień, pomimo których rozgrywka z tymi stalowymi potworami jest nadal niezwykle uciążliwa. Czy mamy zatem jakiekolwiek szanse na przywrócenie syfonu jedynie za pomocą Twittera? Może hashtag przywróćcie syfon w komentarzach nieco pomoże? A przed nami wiadomość dnia. Opowiem wam w niej o tym, czy współpraca z twórcami filmu TO została anulowana. Zanim jednak przejdziemy do tego newsa, przypominam o giveawayu na 10 000 fałdolców. Wystarczy subik z dzwonkiem, łapka w górę i komentarz, a także kod SMARTE w sklepie. Powodzenia! Czy współpraca z twórcami filmu TO została zakończona? Jakiś czas temu informowałem Was o możliwej dacie wprowadzenia skinów związanych z filmem IT. Wielu graczy z niecierpliwością wypatruje ich w Fortnite'owych witrynach sklepowych, jednak codziennie widzą coś, czego do końca nie chcieli. W poprzednim odcinku mówiłem o dwóch możliwych datach, w których mogą się one pojawić w sklepie. Jedną z nich był dzień po aktualizacji, która nadciągnie do nas już niebawem, natomiast drugą ewentualnością było pojawienie się przedmiotów wraz z eventem Halloween. Osobiście byłem przekonany do pierwszej opcji, jednak obecnie stanowczo skłaniam się do wersji z Halloween. Dlaczego? Okazuje się, że czerwone balony, które były pierwszym zwiastunem współpracy, całkowicie zniknęły z mapy.
Wielu graczy nie kryło rozczarowania, bowiem taka współpraca i mini-event byłby zwyczajnie niewystarczający. Czy za tym wydarzeniem może się kryć nieco więcej? Drugim zwiastunem współpracy okazało się odkrycie jednej z płyt chodnikowych. Gracze sugerowali, że to właśnie przez otwór miał wydostać się klaun. Płyta pozostała obecnie bez zmian w przeciwieństwie do balonów, co może świadczyć o tym, że współpraca nie dobiegła końca, a jest to jedynie jej początek. Być może już wkrótce ujrzymy powiększenie się otworu między płytami chodnikowymi i stanie się on na tyle duży, aby ucieczka klauna była możliwa. Cały mini-event może zająć nieco więcej czasu, by finalnie zakończyć się ukazaniem wyczekiwanych skinów w sklepie właśnie w okresie Halloween. Co myślicie na temat współpracy? Czy uważacie, że przeciągnięcie jej do listopada ma jakikolwiek sens? Moi drodzy, na dzisiaj to już wszystko. Serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia na livestreamie. Na razie, cześć!